Poklepiesz.
Zimno? Nie jest zimno. Jest tak w sam raz. Dzień dobry. Ja już jestem definitywnie w moim takim moodzie pracującym i działającym. Czyli zamieniam się w tego pracującego robota, w którym byłam w grudniu. <laughs> Ale tak, jem sobie moje śniadanie. Jest 12:30. Ale spoko. Wcześniej sobie zjadłam taką na szybko sałatkę, jak wstałam, bo wiedziałam, że będę miała dużo rzeczy jeszcze do zrobienia, bo mam po prostu dużo nagrań. I dzisiaj całe szczęście jest w miarę jasno i ładne słońce. W sensie słońce. Ładne takie w miarę czyste niebo, <laughs> więc całe szczęście, nie muszę tutaj walczyć z lampą. I wszystko mi fajnie w miarę szybko wychodzi. Moje włosy przeczesane schabowym, zawinięte w koka, żeby jakoś tutaj mi nie przeszkadzały. I tak, wczoraj byliśmy w Gdańsku i w sumie Wam tam nic nie opowiadałam ani nic, bo po prostu chłonęłam to, że jestem nad morzem i to, że po prostu, wiecie, po prostu chciałam docenić każdą chwilę, każdą sekundę tego wyjazdu. Woda na kawę się gotuje. Robię sobie kawę. Jak Wam już wspominałam, pochowałam wszystkie świąteczne kubki i zostawiłam sobie tylko takie te zimowe i takie powiedzmy niezbyt tematyczne. Tu mam kubek z Londynu i piję sobie kawę z herbacianej wyspy. To jest korzenne ciasteczko, kawa smakowa 100% arabika, smaku korzennych przypraw i maślanego ciastka. Oj, tak ona wygląda. Jest całkiem smaczna. Naprawdę jest całkiem okej, niech się zaparzy. Ogólnie przerzuciłam się na kawy sypane, bo ja zawsze rozpuszczalne, a teraz sobie robię sypane i naprawdę mi smakują. Więc jakiś progres nastąpił w mojej głowie. Niech trochę się zaparzy, zaraz sobie doleję mleka. No, ale wczoraj jeszcze a propos tego Gdańska, to właśnie potrzebowałam takiego resetu po tym takim miesiącu pracy i później nawet tych świąt, tych spotkań i tego wszystkiego, tego ogólnie wszystkiego, co się ostatnio nie działo w życiu, Dużo rzeczy też Wam nie pokazywałam, no bo to były takie prywatne, ale no czułam, że... Zresztą no Wam wspominałam ostatnio, że ja już lecę na oparach i potrzebowałam takiego resetu i tak spontanicznie wyszło z tym Gdańskiem na jeden dzień, na taką szybką wycieczkę, a że wczoraj było święto Trzech Króli, no to przy okazji skorzystaliśmy z tego i było naprawdę cudownie. I pierwszy raz byłam nad morzem w zimę i w ogóle ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam nad morzem polskim, więc fajnie tak sobie przypomnieć. I na pewno jeszcze w tym roku wrócę do Gdańska na rozdanie dyplomów, bo moja uczelnia jest właśnie w Gdańsku, więc bardzo się cieszę, ale to już wtedy będzie ciepło, bo to będzie pewnie jakiś czerwiec albo lipiec, więc super. Czy ja tu jestem brudna? Bardzo możliwe, że od mąki się ubrudziłam, a bluza czysta, wyciągnięta z prania. Dobra, więc ja lecę kończyć śniadanie, piję sobie kawę i idę dalej nagrywać, bo jeszcze mam jeden przepis do dokończenia. Mój dzisiejszy poziom motywacji równa się minus 10. O Jezus. Młody spał 20 minut. Nawet chyba nie, z 15.
Nie.
No. Jeszcze krócej? Nie wiem, po prostu czuję, że dzisiaj nie daję rady. Oczywiście leżę sobie na podłodze obok kolejki, bo uwielbiam leżeć na podłodze. Czyż nie? Czyż nie? Pogoda też nie jest sprzyjająca. Chociaż widzę, że jakieś słońce wychodzi, więc jest dla nas nadzieja, nie? Jest dla nas nadzieja. Stópka. O matko, będzie ciężko. Nie damy się, nie? Nie damy się. Sączę sobie już drugą kawę dzisiaj. Miłość ewidentnie jej potrzebuję. Mały w końcu zasnął. Dosłownie w tramwaju mi zasnął. Tak, a ja tutaj z nim przyjechałam do zoo, bo już tak naprawdę planowałam z nim tutaj przyjechać od jakiegoś czasu, ale jakoś albo padało, albo było pochmurno, albo mi się nie chciało, albo był jakiś marudny, więc padło na dzień dzisiejszy, ale niestety mi zasnął po drodze. Jednak to nic, bo świeci piękne słońce i przynajmniej ja sobie skorzystam, się dotlenię i przyznam Wam jednak, że jak macie jakiś gorszy dzień albo jakoś, nie wiem, zero energii, to polecam iść na spacer i się dotlenić, obojętnie czy świeci słońce, czy nie. Po prostu idźcie na zewnątrz, przejdźcie się i Natura naprawdę działa cuda. A jak jest słońce, to już w ogóle. Teraz jakoś tak lepiej mi się zrobiło. Moje włosy w każdą z inną stronę. W sumie to ja wam tutaj tego nie mówiłam, ale teraz będąc w Gdańsku, to też chciałam sobie przy okazji zobaczyć, jak wygląda to miasto, zaczerpnąć trochę takiego życia nielokalsowego. Nie wiem, jak to określić. Po prostu zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda, bo w tamtym roku zastanawiałam się dosyć porządnie nad przeprowadzką właśnie do Gdańska. I jakby nadal mam to w głowie i nadal się nad tym zastanawiam. No i właśnie ten wyjazd chciałam też poświęcić na to, żeby zobaczyć, jak to w ogóle tam wygląda. I moje przemyślenie jest takie, że Gdańsk jest bardzo ładnym miastem, jednak tylko w centrum, na obrzeżach bardziej, nawet jak się już jedzie w stronę jakiejś plaży, to jak się jakoś oprę o wózek, to już jest tak bardziej perelowsko. Jest już tak bardziej, no, staro i jakoś tak, nie wiem, niemiecko. Dziwnie ogólnie. Więc mam jeszcze nadal takie, może nie to, że mieszane uczucia, ale jeszcze nie zdecydowałam co i jak. Nadal jest na tej mojej liście do zastanowienia, by się tam właśnie przeprowadzić i się tam przenieść. Więc zobaczymy, ale teraz jak sobie tutaj chodzę po Poznaniu, centrum, tutaj przy zamku, tutaj to się czuję jak w jakimś Harry Potterze. Coraz bardziej dostrzegam piękno tego miasta. Więc zobaczymy, co mi życie przyniesie. Przeprowadzić na pewno bym się chciała, a to czy do po prostu innego miejsca w Poznaniu, czy do innego miasta, no to ten rok pokaże.
Tak wygląda człowiek, który od ponad 3 godzin nagrywa przepisy. 12:12 oficjalnie skończyłam pracę. Jeszcze teraz tylko trzeba posprzątać ten pierdzielnik. Ja już nawet nie wiem, co się dzieje na mojej głowie. Przyznam wam szczerze, że jeszcze tutaj trochę posprzątałam w międzyczasie. Ale tak to tutaj to była masakra <laughs> jakaś jedna wielka. Ale jak mam dzień wolny, w dni, kiedy nie opiekuję się małym księciuniem, to nagrywam przepisy albo na swój profil, albo do mojej drugiej pracy, jakim jest po prostu nagrywanie przepisów na profil Kasi. Także wymiękam. Jeszcze nie jadłam śniadania, ale tak naprawdę tutaj jak sobie robiłam jakieś przepisy, które nagrywałam, to też sobie coś tam, wiecie, no musiałam to próbować i tak dalej. Zjadłam 1/3 gofra, więc super. I tutaj też dziękuję mojej współlokatorce Oli, która pożyczyła mi, przyniosła mi z pracy gofrownicę. Genialna jest ta gofrownica, ta firma Raven. Tak świetnie piecze, naprawdę już dawno nie miałam tak dobrze zrobionych gofrów i ewidentnie muszę zainwestować w lepszą gofrownicę, bo ta moja mała okrągła z Action jest ładna, urocza, ale no nie dość, że długo piecze, to jeszcze no długo piecze, no i robi się tylko jeden mały goferek. A tutaj dosłownie 2 minuty i gofer gotowy, więc wow. A tutaj jak wygląda pierdzielnik, tutaj proszę bardzo backstage, tak tam jajka mi przytrzymują tło. No tutaj już jest w miarę ogarnięte, jest do pochowania, bo nie mam dostępu do lodówki. Tutaj goferki, pomyte już naczynia, bo było dosłownie tyle. I tutaj rzeczy, które były na stole. I moje skiety awokado.
Wyjdź człowieku na chwilę, kupuj mało, a wychodzisz obładowany jak Beduin.
I takie ładne podstawki.
I to jeszcze przed 10.
Za 3 złote.
I to jeszcze przed 10.
Tak. Polecamy Homle.
Ej, ale tam na dole zobacz, jakie są ładne też.
Homli dużo ładnych rzeczy. Ej, no. Ej, tutaj też są fajne. Ale no takiego kształtu mi brakuje właśnie, żeby to było rozszerzane, a tutaj zwężone, więc bierzemy ten.
Tego, nie? Ale ten zielony jest jeszcze ładny. Możemy pokazać widzom.
Ten. Też jest ładny.
Jest przepiękny.
Ale my bierzemy te.
Tak.
Piękne. Poszły po gąbki.
Tak, tak się kończy, jak baby się wybierają. Proszę bardzo, jedna torba, druga, wymęczone jak cholera, gile uwalone.
Jedna torba. I zmoknięte. Jak ja wyglądam przepięknie. Nie polecam takich futrzanych butów do żadnej galerii, bo kompocik w stopach gwarantowany.
Mam ostatnio jakiś kryzys, jeśli chodzi o ubieranie się. Nic mi nie pasuje i finalnie i tak kończę w bluzie i w jakichś szerokich spodniach, czyli to, co teraz jest najbardziej modne. Ale nie lubię być tak, wiecie, chodzić ubrana tak, to co wszyscy chodzą ubrani. Ale w takich momentach, kiedy nie wie, co się ubrać, to to jest najlepszy strój. Szerokie spodnie i luźna bluza. Tak, dzisiaj jest piątek, co bardzo mnie cieszy, bo jestem naprawdę taka jakaś wymęczona po tym tygodniu. Ale wczoraj był bardzo dobry dzień i liczę, że dzisiaj będzie równie dobry dzień. Mam o wiele lepszy humor niż na przykład w środę. Środa to w ogóle była jakaś katastrofa, ale ewidentnie coś musiało być z ciśnieniem albo po prostu jakaś energia nie taka była, bo dużo osób widziałam, że narzekało, a małe dzieci to już w ogóle były bardzo kapryśne. Ale przetrwałam. Z tymi outfitami to też jest tak, że ja zwykle staram się pomyśleć wieczorem, co ubiorę kolejnego dnia, szczególnie jeśli muszę rano wstawać i mam mało czasu. Ale no różnie to bywa, od właśnie kilku dni totalnie nie mam pomysłu i nawet jak ubieram właśnie spodnie i bluzę, to mi coś tu nie leży i mam takie, co jest? Czemu jestem taka jakaś wybredna, jeśli o to chodzi? Są tylko ciuchy, po prostu załóż cokolwiek. Ale słuchajcie, nie. Nieraz założy się cokolwiek i jest takie on fleek. A nieraz założy się cokolwiek i jest kupa. I ostatnio tak się właśnie czuję. Owo. Niesamowita sprawa. Czy coś się pali? Dziwny zapach. Dobra, która godzina? 7:07. Jeszcze wyciągnęłam taką bransoletkę z Lilu, która była kiedyś bardzo, bardzo popularna. Taka zestaw wstążkowa. Już jest dosyć luźna, bo się wyciągnęła przez lata, ale zapomniałam o jej istnieniu i sobie teraz przypomniałam, więc dzisiaj będzie zdobiła mój nadgarstek. Dobra. Maluję usta i lecimy. Co to za pogoda? Jakaś normalna. Wieje niesamowicie. Ale ja marzyłam o tej chwili, naprawdę. Przyniosłam sobie z balkonu mój fotel wiklinowy. Proszę bardzo. Tak on się prezentuje. Latem non-stop na nim siedziałam, jadłam śniadania, obiady, kolacje. Wieczorami patrzyłam sobie na gwieździste niebo. Siedziałam pod palemką i stwierdziłam, że czemu w zimę by też nie zwrócić sobie tych wspomnień i sobie też nie posiedzieć pod palemką, więc proszę bardzo, moja trochę już zdychająca palma Uspokój się. W ogóle nie wiem, czemu tak późno go przyniosłam tutaj. No ale nic. Troszeczkę bliżej Was tutaj zbliżę. O tym momencie marzyłam <laughs> naprawdę od kilku dni, żeby zrobić sobie taki self-care, a z racji tego, że dzisiaj jest piątek, mogę sobie na to pozwolić. Prawda, ja tu muszę też wcześniej wstać, bo mam studia przez weekend, są online, więc nie muszę nigdzie jeździć i się szykować, więc to jest bardzo duży plus. Dlatego zrobię sobie jakąś taką pielęgnację. Mam ochotę nałożyć sobie maseczkę. Zaczęłam robić trening, ale słuchajcie, taka migrena mnie złapała, że pierwsze co to po prostu pobiegłam po tabletkę na głowę. Położyłam się na podłodze i leżałam na podłodze i ten trening nie dokończyłam. Ale no w tym przypadku no jednak zdrowie fizyczne jest ważniejsze i jeśli się źle czuję, no to nie będę się katowała jakimś treningiem, prawda? Mimo że bardzo miałam ochotę go zrobić, no to cóż, odpuściłam sobie. Wykąpałam się, oczyściłam twarz, wysmarowałam się balsamem rozświetlającym, nawilżającym, żeby błyszczeć jak ta gwiazda na niebie, których teraz obecnie nie ma, więc przynajmniej ja będę błyszczała. On jest z Ziai, to jest piernik, imbir, cynamon. Jeszcze zużyłam te wszystkie takie świąteczne, klimatyczne produkty, które mam. No pachnie obłędnie. Nie świeci się jakoś mocno, więc jakby na luzie. I mam ochotę nałożyć sobie maseczkę, dlatego też sobie założyłam jeszcze opaskę. Mam sporo maseczek w płachcie. Przyznam Wam, że nie jestem jakoś wielką fanką masek w płachcie, bo one są dla mnie zimne, spadają z twarzy. Niby ich nie lubię, a zawsze jak gdzieś tam widzę w sklepie jakieś fajne, to sobie kupuję. Teraz też dostałam jeszcze na święta trzy takie fajne zwierzaczkowe. Tutaj mam jeszcze jakąś ze śluzem ślimaka i taką perłową, która szczerze mówiąc mnie kusi. Koreańskie maski są zawsze świetne. A te zwierzaczkowe, co one mają robić? Mówiłam, te jednorożca, pandę i tygrysa, który, a nie, przepraszam, leopard, który mi właśnie upadł. Nawilżenie i rozświetlenie, nawilżenie, rozświetlenie, nawilżenie, rozświetlenie. 8+. To co, ja chcę być jakimś zwierzakiem? Może będę unicornem, co wy na to? Czy być misią koalą tutaj? Będę misią koalą w tej palmie. Idealnie się tutaj sprawdzę, więc nakładam sobie, dobra, 5-10 minut. Auć. Nie mówcie, że się jeszcze przecięłam. A taka byłam z siebie dumna, że nic sobie nie zrobiłam w tym tygodniu, oprócz oparzenia w palec, ale to było małe oparzenie, więc wybaczam sobie. Nie pachnie jakoś wybitnie. I to naprawdę ma ten, a dużo tej esencji w środku, naprawdę ma wzór. No słuchajcie, kiedyś kupiłam taką maseczkę, która miała być niby z wzorem. O, Jezu, aż cieknie. A tego wzoru wcale nie było. I byłam bardzo rozczarowana. Ej, ale urocza.
Dobra, w którą to stronę? W tą. Jest dosyć mała, ale no myślę, że sobie jakoś poradzę chyba. Dobra, tu jest na nos. Uwaga, zakładam. Jezu, jakie zimne. Będę teraz błyszczała jak na prawdziwą gwiazdę przystało. Resztę nakładam z tej maski, bo się wręcz sączy na szyję. I zabieram się za tworzenie mojego vision board, który będę robiła już chyba drugi czy tam trzeci rok z rzędu. I tak, jest 10 stycznia, a ja dopiero to robię, ale jakoś wcześniej nie miałam jakoś chęci. Ja muszę, słuchajcie, czuć to coś, żeby coś takiego zacząć robić, a nie, że tak po prostu o, sobie siadam i robię. I taki będzie mój piąteczek. Właśnie skończyłam zajęcia i lecę teraz na paznokcie, bo cały czas sypie śnieg. Lecę teraz na paznokcie, bo mam szpadle takie, że ja się zastanawiam, jakim cudem ja w ogóle się jeszcze podcieram. Więc no, jedyny smak też prawdopodobnie złamany, więc nie fajnie. Jest zimno.